Po skończeniu szkoły powszechnej pracował na roli u rodziców. Później pracował w kopalni do 1918 roku. Z niewiadomych powodów został zwolniony lub się zwolnił, ale prawdopodobnie za działalność propolską został zwolniony, bo w tym okresie czasu były redukcje na kopalni i musiał z tej kopalni odejść. I znów rozpoczął cały czas pracę na swoim gospodarstwie rolnym. Będąc żonaty ze starką Julką z domu Kominek z Radlina, mieli czworo sióstr i jednego syna. Maryjka, Pelagia, Regina i Barbara. Imiona i ojciec mój Stanisław. Ojca Stanisława, z uwagi na to, że jeden syn był, no postanowili, że trzeba wykształcić, więc nie skończył całego gimnazjum nauczycielskiego w Pszczynie. Finansowo wystarczyło tylko na 4 oddziały, tak się to nazywało, 4 jakby klasy tego gimnazjum. I musiał wrócić do domu, będąc bezrobotnym do 1939 roku. Ale ojciec zaangażował się w pracę w oddziałach Młodzieży Powstańczej, bo takie było wtedy przykazanie, że oddziały Młodzieży Powstańczej wstępowali do nich w większości synowie powstańców śląskich lub działaczy propolskich na tym terenie. I ten oddział właśnie w Gorzyczkach, bo to oddział w Gorzyczkach był na kopalni Fryderyka, mój ojciec prowadził. Prowadził również świetlicę dla bezrobotnych. Pracę otrzymał w 1939 roku w maju, jak się ożenił, by pójść do wojska w 1939 roku i być na froncie. Ukrywał się aż do 1945 roku. Z wojny już nie wrócił, bo był na wschodzie. Ukrywał się najpierw w Generalnej Guberni u Wielowiejskich w Lubczy, to jest w Kieleckim byłem, a potem przyjechał tu z powrotem i najciemniej pod latarnią ukrywał się całą tą okupację u właśnie swojego ojca, u powstańca Jana Kniszki. Nie? Tak to bywało z moim ojcem. Jeżeli chodzi o Starzika, to tak jak powiedziałem, brał udział w tej policji, w milicji obywatelskiej w czasie powstań śląskich, szczególnie w okresie plebiscytu. W komisji parytetycznej brał udział, jako to była mieszana komisja polsko-niemiecka do spraw organizacji plebiscytu.